Witam Was serdecznie po dłuższej przerwie w moim kolejnym materiale, który będzie dotyczył jednego z angielskich przyszłościowych piłkarzy na Wyspach.
Okay, Andros, that was a moment that you would have been dreaming about for years, and it's finally happened, and it couldn't have gone much better, could it? No, it was a dream debut. I'm just delighted I was given the chance to show everyone here what I can do.
Mianowicie chciałbym Wam przedstawić takiego ciekawego zawodnika, który nazywa się Andros Townsend.
Hopefully I did that today. What was the feeling when you saw your name up on the team sheet for the game? Oh, I was just delighted, and obviously just focusing on the game.
Na początku kilka podstawowych informacji na temat tego piłkarza.
Like the other players gave me a lot of confidence going into the game, so I just stepped on the grass and did what I know I can do.
Jest to 21-letni skrzydłowy, który może także grać w ewentualności na pozycji napastnika.
So you've had a few loan spells in League One at Charlton's level over the last couple of years, and Ipswich earlier on this season.
Obecnie grywa dla Queen's Park Rangers w ramach wypożyczenia z innego lokalnego rywala Tottenhamu.
How much do you think that benefited you coming into today? I think it was massive because I know what
Wychował się właściwie w drużynie z White Hart Lane, bo w wieku 9 lat zapisał się do szkółki. Zaczął rozwijać swoje skrzydła tak naprawdę, kiedy został wypożyczony po raz pierwszy w marcu 2009 roku do trzecioligowego wówczas klubu Yeovil Town. Utalentowany gracz zdążył już reprezentować drużynę narodową w kilku kategoriach wiekowych, jednakże teraz dopiero będzie czekał na swój debiut w seniorach. Właściwie to on będzie <laughs> musiał doszukiwać się tej szansy u selekcjonera Trzech Lwów, Roya Hodgsona. W tym momencie większość sympatyków Kogutów i innych kibiców, którzy czynnie śledzą poczynania najlepszych drużyn na angielskich boiskach, nie są w stanie wyobrazić sobie podstawowego składu bez Garetha Bale'a. Oczywiście zgadzam się z tym, że to jest jeden z najlepszych piłkarzy na Wyspach w tym sezonie, jednakże u jego boku trzeba przyznać, że rośnie solidny konkurent. No, mówię na razie konkurent, bo w sumie nie wiadomo, jak się potoczy przyszłość Bale'a po sezonie, czy zostanie jeszcze na dłużej, czy już postanowi odejść z tego klubu i rozwijać swoją przygodę piłkarską w innym klubie. Przez ostatnie kolejki Premiership zaczynam właśnie podziwiać Androsa, bo naprawdę przykuł moją uwagę jako jeden z tych nielicznych talentów. Naprawdę ambitnie stara się pomóc w utrzymaniu The Hoops w najwyższej klasie rozgrywek i to on w znacznej mierze może się do tego przyczynić. Ostatnio udało mu się zanotować dwa trafienia w dwóch ostatnich meczach. Pierwsze to było w meczu z Sunderlandem, efektowny strzał z woleja z 25 metrów. Właśnie przyczynił się do wygranej nad Czarnymi Kotami 3-1, cenne 3 punkty w lidze. I w ostatniej kolejce stołeczny klub nie miał się jednak z czego cieszyć. Po ambitnej walce na Villa Park podopieczni Harry'ego Redknappa ulegli Aston Villi po bardzo emocjonującym spotkaniu 2-3. Ta bramka była już zupełnie innej urody, niezbyt ładnej, bo strzelona po rykoszecie.
A jednak nie bez powodu nagrywam materiał o tym właśnie piłkarzu, bowiem coś przeczuwam, że właśnie następuje jego przełomowy moment w karierze. Teraz fani Tottenhamu mogą się nawet zastanawiać, czy w lato potrzebny będzie transfer dla takiego piłkarza jak Leandro Damiao. Uważam, że w tym czasie zakup Brazylijczyka może okazać się przesadą przy tak dobrej postawie Townsenda. Andros przeżyła w tym momencie pierwsze, najlepsze okresy w swojej dotychczasowej przygodzie z piłką. Uważam, że ten ruch w zimowym oknie transferowym do Queen's Park Rangers wyjdzie mu na dobre. To właśnie w tym miejscu ma największe szanse na to, aby jego paczka z umiejętnościami mogła eksplodować, a potem ewentualnie jego dary mogłyby owocować na grę na europejskich arenach. Jednak chcę zwrócić uwagę też na to, że Townsend nie bez powodu przeniósł się na Loftus Park. Dla wtajemniczonych nie muszę chyba przypominać, że Redknapp zna już dosyć długo tego zawodnika, a to rodzi kolejny problem dla włodarzy Tottenhamu. Nie wiem, jak może być on wielki, ale jeżeli 21-latek będzie dalej chciał rozwijać swoje umiejętności pod wodzą Redknappa, wtedy sztab szkoleniowy będzie mógł żałować, że stracił właśnie takiego piłkarza na rzecz jeszcze takiego zespołu, lokalnego rywala. Choć śmiemy się domyślać, że pragnieniem Androsa będzie gra w europejskich pucharach. Choć i tego nie miałby zagwarantowane w Tottenhamie, bo nadal nie wiadomo przecież, czy w przyszłym sezonie zawodnicy Andre Villasa-Boasa stawią się na Champions League. Walka o utrzymanie się w top 4 trwa w najlepsze. Nurtujące dla tego zawodnika może być jednak to, że w jaki sposób jego rodzimy klub go traktuje. Co jakiś czas zostaje wydalany na wypożyczenia, tak było już dziewięciokrotnie. Domyślam się, że najlepiej jak dotąd wspomina pobyt w Leyton Orient. W roku 2009 miał tam wiele okazji do gry w pierwszym składzie. Teraz bez wątpienia jego gra na wypożyczeniu w niższych ligach niż Premier League byłaby kompletnym nieporozumieniem. Śmiem twierdzić, że jeżeli Queen's Park Rangers uda się utrzymać w lidze, to Redknapp będzie starał się go nakłonić do pozostania w zespole. On właśnie potrzebuje nabywania doświadczenia w najlepszej lidze świata. Co więcej, należy wspomnieć, że Redknapp nie słynie raczej ze sprowadzania dobrze znanych nazwisk, bardziej z kreowania tych marek. Takim zawodnikiem może być właśnie Gareth Bale na przykład. Teraz taka sama droga może spotkać Androsa. To właśnie ten piłkarz może stać się wielkim komandosem dla Harry'ego. Jak wiemy, ten menedżer potrafi znakomicie zarządzać drużyną z niewielkim budżetem w kasie klubu.
I w taki oto sposób od najniższych szczebli do najwyższych Andros dotarł tam, gdzie piłkarz marzy grać. Jest w tej chwili w doskonałym wieku i rozwija się właściwie jako piłkarz. Kiedy obejrzałem skrót meczu z jego udziałem Queen's Park Rangers Sunderland, to zrozumiałem, że niebawem może stać się zawodnikiem pokroju nawet Garetha Bale'a. Tottenham wychowuje bardzo dobry skarb i oby na ich nieszczęście nie został zabrany. Polecam śledzić na dalszym etapie tego kreatywnego piłkarza, który bardzo potrafi sobie radzić w akcjach ofensywnych z meczu na mecz.
And then obviously the strike just extra. It's set up perfectly, to be fair. Just cut across and thankfully it's gone in the top corner.
Widać jego progres. Istnieje wielka szansa, że czołowe kluby z Anglii będą się po niego zgłaszać za jakieś może 2 sezony.
And then Jermaine tried to add to you at the end, didn't he? Yeah, but he wasn't as good as mine, so I've already told he wasn't as good as mine.
Pożyjemy, zobaczymy. Ja tymczasem już dziękuję za uwagę. Mówił dla Was Różal.
When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see.